Dzień dobry. W tym filmie zaprezentuję Państwu urządzenie szorujące, szorowarkę BR 40/10. Jest to profesjonalna maszyna czyszcząca służąca do mycia podłóg i posadzek przemysłowych. W fabrycznym wyposażeniu z maszyną otrzymujemy dwie szczotki walcowe o średniej twardości, o średnicy 40 cm, dwie listwy ssące znajdujące się z przodu oraz z tyłu urządzenia oraz kółka transportowe. Urządzenie składa się z następujących elementów użytkowych. Uchwyt prowadzący z przyciskami sterującymi, zbiornik na wodę czystą i brudną o pojemności 10 litrów każdy oraz część robocza składająca się z dwóch szczotek walcowych o średnicy 40 cm oraz dwóch listew ssących. W tym miejscu znajduje się zwolnienie blokady uchwytu transportowego i w tym momencie otrzymujemy dostęp do zbiorników na wodę czystą oraz brudną. Po zwolnieniu zaczepów i otwarciu pokrywy pokazuje nam się zbiornik wody brudnej. To jest zbiornik wody czystej. Aby uzupełnić wodę ze środkiem chemicznym, korzystamy z wlewu. Urządzenie wyposażone jest w dwa koła transportowe, które mocujemy w odpowiednich miejscach z dwóch stron maszyny. Koła mocowane są na szybkozłącze, ich demontaż jest bardzo prosty. W tym momencie możemy przetransportować maszynę w dowolne miejsce bez obawy o uszkodzenie listew ssących bądź szczotek. Aby zdemontować koła transportowe, wystarczy wcisnąć dedykowany przycisk. Urządzenie wyposażone jest również w przycisk opuszczający i podnoszący listwy gumowe. Wykorzystujemy go wtedy, kiedy nie chcemy odsysać wody, czyli pracować w tak zwanej kałuży.
Urządzenie fabrycznie wyposażone jest w dwie szczotki robocze o średnicy 40 cm. Kolor czerwony szczotki oznacza, iż jest to szczotka o średniej twardości. Aby dokonać wymiany takiej szczotki, wystarczy wcisnąć przycisk i ją zdemontować. Montaż nowych szczotek wykonujemy w odwrotnej kolejności. Urządzenie posiada dwie listwy gumowe ssące, które opuszczamy lub podnosimy przyciskiem na urządzeniu. Przejdźmy do uruchomienia maszyny i zaprezentowania jej podczas pracy. Aby rozpocząć pracę z urządzeniem, należy wykonać następujące czynności. Rozpoczynamy od uzupełnienia zbiornika wody czystej roztworem wody ze środkiem chemicznym. Następnie podłączamy urządzenie do źródła prądu. W tym momencie możemy zwolnić uchwyt transportowy, opuszczając zabezpieczenie i pochylając uchwyt do pozycji roboczej, możemy przystąpić do pracy. Aby uruchomić urządzenie, należy wcisnąć przyciski znajdujące się na uchwycie. Jeden przycisk służy do uruchomienia szczotki, drugi przycisk w wewnętrznej części służy do uruchomienia pompy wody. Aby rozpocząć pracę z zasysaniem wody, należy opuścić listwy, korzystając z przycisku. Po skończonej pracy należy opróżnić zbiornik wody brudnej. W tym celu należy zdjąć oba zbiorniki Zdemontować górny zbiornik wody czystej i bezpośrednio z pojemnika wylewamy zanieczyszczenia do kratki ściekowej. Po opróżnieniu zbiornika wody brudnej ustawiamy uchwyt transportowy w pozycji pionowej, blokujemy blokadą oraz montujemy koła transportowe. Urządzenie BR 40/10 podlega obowiązkowi przeglądów. Pierwszy przegląd należy wykonać w terminie około 3 miesięcy od daty zakupu. Przeglądu takiego można dokonać w każdym autoryzowanym serwisie Kärcher.